Dzisiaj liturgia słowa zaczyna się takim zdaniem. Pan przemówił do Jonasza po raz drugi tymi słowami: wstań, idź do Niniwy. Nie wiecie dlaczego po raz drugi? Bo jak Pan powiedział Jonaszowi po raz pierwszy: wstań i idź do Niniwy, to Jonasz wstał i uciekł do Tarszisz, czyli w języku biblijnym uciekł na koniec świata, żeby tylko nie pójść do Niniwy. Niniwa była ostatnim miejscem na świecie, gdzie Jonasz miałby ochotę pójść. Najfajniejsze jest to, że kiedy powstawała księga Jonasza, to Niniwy już dawno nie było. Już była w gruzach, już była zniszczona, ale ciągle siedziała Żydom w pamięci jako absolutny symbol tego, co jest wrogie. Niniwa to była stolica starożytnej Asyrii. W VIII wieku przed Chrystusem Asyria najechała na Ziemię Świętą i zdobyła tak zwane północne królestwo, tak, Izraela w ten sposób, że kilkadziesiąt tysięcy Żydów uprowadzono do niewoli do Babilonu. Kilkadziesiąt tysięcy. I na ich miejsce Asyryjczycy sprowadzili wtedy do Ziemi Świętej Samarytan. Stąd potem między Żydami a Samarytanami była taka dość ostra nienawiść. Nie? Tych Samarytan sprowadzono po to, żeby pokazać Żydom, wy już nie macie dokąd wrócić. Wy już będziecie na wieki żyć w tej Asyrii, bo tam, gdzie wyście mieszkali do tej pory, teraz są inni ludzie, oni mieszkają w waszych domach, mają wasze winnice, wasze pola. Dla was już nie ma powrotu, to jest zafiksowane na wieki wieków. Koniec. Nie? I teraz stąd ta Asyria została Żydom w pamięci jako taki absolutny symbol nieprzyjaciela, wroga, nie wiem, mordercy, kogoś, kto was chce absolutnie zniszczyć, zatracić, wykończyć. Nie? Ostatnie miejsce, gdzie byś chciał pójść. I pierwsze miejsce, któremu byś życzył zguby absolutnie. Tak? I teraz Bóg mówi do Jonasza, wstań, idź, bo jak się nie nawrócą, no to zginą. <laughs> No to chwała Bogu. A niechże ich trafi.
Pierwsza rzecz, której Jonasz życzy Niniwie, to żeby ją trafiło, tak? A Bóg mu mówi, masz tam pójść i uratować ich od zagłady. Więc jakby ważne jest, żeby pamiętać, że to jest pewna historia opowiadana z długiej perspektywy czasu. Nie? Księga Jonasza gdzieś powstała w II wieku przed Chrystusem. Nie? Ci mają 6 wieków tutaj w pamięci tej Niniwy, która nas zniszczyła. Mówię, Niniwy nie ma, Asyrii nie ma, tam już się pojawiły następne państwa na gruzach tej Niniwy. Nie? To już jest daleko przeszłość. Więc pytanie nie jest tak naprawdę pytaniem o Jonasza, tylko jest pytaniem o siebie, o mnie. Spodziewasz się czegoś po swoim wrogu? A dopuszczasz taką myśl w ogóle tutaj, że Pan Bóg może się objawiać w życiu, w historii twoich serdecznych nieprzyjaciół? Takich, którzy jakby mogli, to by cię utopili w łyżce wody. Dopuszczasz taką myśl, że Bóg może także działać w ich życiu? Możesz się czegoś nauczyć od takiego właśnie Niniwity? Ma ci coś do powiedzenia o Bogu? No i oczywiście pytanie, które nie, jesteśmy w Starym Testamencie, to jest Księga Jonasza, to jest pytanie o miłość do nieprzyjaciela. Ale taka miłość, że ty potrafisz pójść i ratować go od zguby. Nie? Jonasz po tym drugim razie, pamiętacie, jak się pierwszy raz skończył, nie? Uciekł, wsiadł w Tarszisz na statek, Pan Bóg zesłał na morze burzę, trzeba było Jonasza wrzucić do wody. Wszyscy wiedzieli, że to jego wina. Nie? Połknęła go wielka ryba. To jest przepiękne opowiadanie. Kto w XX wieku, XXI w to jeszcze wierzy, nie? Połknęła go ryba, potem go wypluła po tych <laughs> 3 dniach na brzeg. Nie? Człowiek dzisiejszy, racjonalny, nie strawiło chłopa. Nie? Wyszedł. Nie? Oczywiście to wszystko jest niesamowita historia, bo ona mówi, że żeby on tam poszedł, żeby w końcu poszedł do tej Niniwy, to on musi przejść przez rodzaj śmierci. W nim musi wiele umrzeć.
Jak w nim nie umrze jego nienawiść do Niniwy, on tam nie pójdzie. Jak nim nie umrze jego strach przed Niniwą, on tam nie pójdzie. W nim musi naprawdę wiele umrzeć. On musi wejść w tajemnicę paschalną, tak? Przez śmierć przejść do życia. Nie? Przeszedł przez śmierć, Bóg mu dał życie po raz drugi. Idź. No to już poszedł. Szedł przez miasto i głosił, jak słyszeliśmy, 3 dni. Nie? I mówi, jeszcze 40 dni będzie po was. Nie? I potem księga mówi, że wyszedł na pagórek obok Niniwy i patrzył, co tam się dzieje. I z przerażeniem widział, jak się nawracają. Był absolutnie przerażony, że oni ocaleją. Nie? I jest taka niesamowita historia, jedna z najpiękniejszych w Biblii, nie? Że ponieważ słońce ostro parzyło, Pan Bóg sprawił, że nad Jonaszem wyrósł mały krzew, dawał mu trochę cienia, chronił go przed tym słońcem. Jonasz się bardzo cieszył. Dzisiaj będziemy mówić o radości. Jonasz się bardzo cieszył. Miał nad głową krzew, który mu dawał cień. Więc Pan Bóg zaraz zesłał robaczka, który podgryzł korzeń tego krzewu, no i krzew usechł. No i wtedy Jonasz się wkurzył. I Pan Bóg mówi do niego: czy ty się na mnie słusznie gniewasz? A Jonasz odpowiada: tak, słusznie, gniewam się śmiertelnie. Jaka fajna modlitwa. Gniewam się śmiertelnie. Nie? I Bóg mu tłumaczy: tobie żal krzaka, któregoś nawet nie posadził, a mnie ma nie być żal miasta, gdzie mieszka tyle tysięcy ludzi, którzy wszyscy mają życie ode mnie. No i na tym się kończy Księga Jonasza. Także na dobrą sprawę my nie wiemy, czy Pan Bóg tego Jonasza przekonał, czy nie. Czy on Bogu uwierzył, że tak trzeba. Że Bóg ma rację, kiedy ratuje twojego śmiertelnego wroga. Bóg ma rację. No.
Ciąg dalszy tej historii to jest oczywiście Ewangelia. Jezus mówi o sobie, że jest Jonaszem. I dopiero jak się przeczyta Księgę Jonasza w całości, to widać, że to nie chodzi tylko o to, że tak jak Jonasz był te 3 dni i 3 noce w brzuchu wielkiej ryby, to Syn Człowieczy 3 dni, nie, spoczywał w grobie. To nie chodzi tylko o to. Tu chodzi o coś znacznie głębszego. Nie? Syn Człowieczy jest jak Jonasz, to znaczy przychodzi głosić dobrą nowinę, wezwanie do nawrócenia, przychodzi głosić swoim wrogom. Znacie ich? A patrzyliście do lustra dzisiaj? Goliliście się rano, chłopy? Widzieliście w lustrze wrogów Jezusa? Nie? Nie jesteście? Nie jesteście? A kto go zabił? Ja, ty, ty, ty. I on przychodzi, głosi nam nawrócenie, ponieważ wierzy w to, że w jego wrogach, tych, którzy go zabijają, nie, drzemią gdzieś pokłady dobra, które można wyzwolić. Nie? Które można wyzwolić. I ważne jest to, co on mówi, ale ważne jest właśnie to, kim jest, że nie, on jest jak znak. Tak samo jak było w historii Jonasza. Ważne było, co mówił, tak? Jeszcze 40 dni i będziecie wszyscy trupami, nie? Wcale nie miłe orędzie. Ale może zastanowiło tych Niniwitów, że przyszedł im głosić nawrócenie ktoś, kto powinien im życzyć śmierci od początku do końca. Miałby prawo. Co mu każe? Ryzykować własnym życiem, przychodzić w sam środek swoich nieprzyjaciół, nie? I mówić, zależy mi na was, ratujcie się, ratujcie swoje życie. Nie? Więc Jonasz był znakiem, mówi Jezus. Nie był tylko kaznodzieją, który gada, był znakiem. Przez swoją miłość do nieprzyjaciół. Chrystus jest dla nas znakiem. Przez to, że umiera dla nas, kiedy jesteśmy Jego nieprzyjaciółmi. Jest dla nas znakiem przez to, jaki jest, kim jest. To nas może nawrócić. Jak zobaczymy, że Bóg nas kocha w naszym grzechu, mimo naszych grzechów. Nie? Miłość Boża do nas nie jest nagrodą za to, że się nawracamy. Miłość Boża do nas jest argumentem za tym, żebyśmy się nawrócili. Żebyśmy choć trochę próbowali odpowiedzieć na to. Nie?
Czyli domknięcie tej refleksji jest takie, że Jonasz jest nie tylko typem Chrystusa, znakiem Chrystusa, jest też znakiem każdego chrześcijanina. Nie wiem, czyście mieli szczęście chodzić choćby po katakumbach, nie, choćby w Rzymie. Nie, bardzo często jest elementem zdobiącym katakumby malowidło przedstawiające Jonasza, historię Jonasza. Czyli chrześcijanie, którzy w katakumbach obrazowali tak naprawdę tajemnicę własnego chrztu, no to właśnie wykonywali przedstawienia Jonasza, historię Jonasza. Jonasz jest historią każdego z nas. Nie? Jesteśmy wezwani do miłości do nieprzyjaciół. Jesteśmy wezwani do miłosierdzia wobec własnych wrogów. Jakby napięcie w księdze Jonasza jest takie, że Bóg chce okazać miłosierdzie twojemu wrogowi, ale chce to zrobić przez ciebie. I to jest, nie, to jest ten punkt ciężkości. Bo to, że Bóg chce okazać miłosierdzie każdemu, to macie z tym kłopot, żeby to przyjąć. Ale jak was poślę do waszego wroga, żeby przez was okazać to miłosierdzie. Pójdziecie czy zwiejecie do Tarszisz? No i odpowiedź jest taka, że zwiejecie do Tarszisz, jeśli nie przejdziecie przez tajemnicę śmierci i zmartwychwstania, nie, Paschy z Chrystusem we chrzcie, w Eucharystii, w Kościele, w jedności z Nim. No to może tyle na razie.